Bierzemy wszystko, packę i mieszamy nasze składniki. Aszta waszta paszta kaszta, jak się nazywa biuro szefa Yamahama. Pora dodać konserwanty i aromaty. Co za wstyd. Nie trafiłem. Trudno.
Co jest?
Chcieliśmy ci powiedzieć, że jeśli jakieś ziemniaki są w naszej szafce, to znaczy, że to są nasze ziemniaki.
No.
I żebyś ich nie jadł nam.
No.
No bo może ziemniaki są tanie, ale tu chodzi o zasadę.
No.
Dobrze, kochani, już nie będę. Dobre relacje są najważniejsze, nie? Nie to, żebyście się trochę nie, przypie- nie, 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 nie przyczepiali, ale obiecuję, że będę teraz jadł tylko swoje ziemniaki, okej?
Daniel, czemu nie przeklinasz?
Jak kupić dużo i tanio?
Trzeba mieć tu. To znaczy człowiek musi się nachodzić troszeczkę, a żeby nie było nudno, to ja po kaszę idę tak. A po orężadę tak.
A po wafle tak.
No.
Chodzenie jest głupie. Nie biegaj po sklepach, leć do Tesco. Jeszcze więcej dyskontowych cen w jednym miejscu. Jak woda źródlana kryształowa. Kupuj taniej w Tesco.
Najlepsze z Polski, najlepsze z Europy. Lidl. Mądry wybór.
Telewizora z domu nie zabierzesz, ale swoją domową telewizję już możesz.
Nie chcę z szynką!
A ja chcę samą bułkę. A ja chleb z masłem.
Przestańcie grymasić. Człowiek wstaje o siedemnastej. Jeszcze było widno, żeby kupić na śniadanie świeże bułeczki, a wy tylko marudzicie darmo zjady.
No ładnie. Zapłaciłaś za prąd?
Każdy kuma.
Kom, kom.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Cześć.
Teraz Jogobella Owocowa Wyspa za złotówkę. Żabka. Bliżej ciebie.
Positiv denken. Einfach positiv denken. Gleich geht's los. Ja. Nur positiv.
Come here, motherfucker, get, get the hold now, get the no. Come on, you gotta hold on. We got.